Masz tak czasem, że patrzysz na inne osoby i wydaje ci się, że ich życie jest prostsze niż twoje? Przychodzi im wszystko z łatwością i wyglądają, jakby nie mieli zmartwień? Chcesz się dowiedzieć, dzięki czemu ich życie jest prostsze? Zapraszam do dalszej części nagrania. Na samym początku wyjaśnijmy sobie jedno. Ich życie tak naprawdę nie jest prostsze. Oni również mierzą się ze swoimi wyzwaniami, nie zawsze wygrywają, nie dostają wszystkiego, tylko muszą sobie na to zapracować. Różnica między osobami, których codzienność wydaje się łatwiejsza od codzienności innych, zawiera się najczęściej w kilku elementach, które właśnie teraz zaprezentuję. Osoby te upraszczają każde możliwe działanie. Przyjmują wyzwanie takim, jakim ono jest naprawdę. Nie szukają dodatkowych problemów, których nie ma. Często ludzie, którzy mają coś zrobić, zaczynają od narzekania, jakie to trudne, oraz szukają dodatkowych problemów, które nie istnieją. Tworzą je sami. Przez co zadanie staje się bardziej skomplikowane, dużo trudniejsze niż jest naprawdę. Jak możesz uprościć swoje zadania? Po pierwsze, przeanalizuj zadanie i sprawdź, jaki jest faktyczny problem. Nie ten, który myślisz, tylko ten, który naprawdę istnieje. Napisz najdokładniej jak potrafisz, jak będzie, gdy problem zostanie już rozwiązany. To będzie Twój punkt wyjścia z zadania. Stwórz plan rozwiązania problemu na zasadzie checklisty. Wypisz zadania, które będziesz po wykonaniu odhaczał. Ważne jest, aby zapisać je zwięźle. Kolejne to zrób burzę mózgów z osobami, które mogą pomóc Ci rozwiązać zadanie. Co kilka głów to nie jedna, dzięki temu szybciej ustalicie rozwiązanie. Nie zaczynaj od narzekania. Gdy już zaczniesz, stracisz tylko czas, który mógłbyś poświęcić na rozwiązanie zadania. Więc zacznij je rozwiązywać od razu, bez narzekania. Uświadom sobie, które problemy tworzysz sam, a które są rzeczywiste. Skupiaj się tylko na tych prawdziwych. Zabierz się za rozwiązanie danego zadania jak najszybciej. Im dłużej będziesz zwlekał, tym trudniej będzie się za nie zabrać oraz dłużej zajmie sam proces jego rozwiązania. Skup się na rozwiązaniu problemu, a nie na samym problemie. Jest to jedno z największych utrudnień, z jakimi możesz się spotkać na swojej drodze. Próbując zadowolić innych, staniesz się męczennikiem ich opinii na twój temat, przez co dostosowujesz swoje działania do ich potrzeb, a nie swoich. Takim działaniem zaniedbujesz samego siebie. Stajesz się nieszczęśliwy, stajesz się osobą, która nie robi tego, czego pragnie, tylko to, co wymagają od niej inni.
Jak ty możesz przestać się przejmować opinią innych? Po pierwsze, wyznacz własne cele i zacznij za nimi podążać. Gdy ktoś cię krytykuje, zastanów się, co tak naprawdę może ci ta osoba zrobić. Nie może zrobić nic, co by ci zaszkodziło. Zadaj sobie pytanie, jakie tak naprawdę ma znaczenie jego zdanie w dłuższej perspektywie? Jakim prawem ta osoba może cię w ogóle krytykować? Co takiego osiągnęła, że ma prawo cię krytykować? Zapewniam cię, że 99% osób, które osiągnęły coś znaczącego, nie będą cię krytykować, tylko dopingować. A 100% osób, które są tak zwanymi nieudacznikami, będą cię krytykować za to, że to ty chcesz coś osiągnąć, a one tego nie mogły zrobić. Wyrób samodyscyplinę. To ona znacząco podniesie twoją samoocenę. Jeśli będziesz robił ważne dla siebie rzeczy regularnie, przestaniesz zwracać uwagę na opinię innych. Jeśli nadal się przejmujesz opinią innych, powiedz sobie, że twój sposób postrzegania jest błędny i tak naprawdę nic dla ciebie nie znaczy to, co powiedziała przed chwilą dana osoba. Często tworzymy problemy, które obiektywnie nie istnieją. Są tylko w naszej głowie. Tworzy je nasze błędne postrzeganie rzeczywistości. Największy udział w tworzeniu tych problemów biorą emocje. To one powodują, że problemy, które nie istnieją na zewnątrz, pojawiają się wewnątrz nas. Najlepiej zobrazować to przykładem. Załóżmy, że jest para butów, która jest modna, wszyscy chcą ją mieć, ponieważ marketingowcy sprawili, że stała się ona hitem sezonu. Robisz wszystko, aby je zdobyć, ale nigdzie nie są dostępne. Przeznaczasz na ich poszukiwanie mnóstwo czasu, po czym nie udaje ci się ich znaleźć. Jesteś załamany, bo tak bardzo chcesz je mieć i tak dużo już czasu poświęciłeś, przeznaczyłeś raczej na ich poszukiwanie, a i tak ich nie znalazłeś. To jest właśnie jeden ze sztucznych problemów. Dlaczego? Patrząc obiektywnie, każdy but służy do tego samego, czyli by w nim chodzić. Więc obiektywnie każdy jest taki sam. Możesz kupić każdy inny i nie tracić czasu na poszukiwanie tej jednej pary. Szukając tych popularnych, stwarzasz problem, który obiektywnie nie istnieje. Jest tylko wytworem twojej wyobraźni, a wyobraźni też ludu. Mam nadzieję, że w miarę zrozumiale to wytłumaczę. Jeśli nie, zadaj pytanie dotyczące tego podpunktu w komentarzu. Postaram się wytłumaczyć to jeszcze lepiej.
Co możesz zrobić, by nie tworzyć sztucznych problemów? Po pierwsze, zastanów się, czy problem jest rzeczywisty, czy jest wytworem zabiegów marketingowych albo opinii innych. Zadaj sobie pytanie, co tak naprawdę zmieni w Twoim życiu podążanie za rozwiązaniem tego problemu. Zastanów się, czy rozwiązanie tego problemu jest ważne. Jeśli nie, zrezygnuj z niego. Czytaj treści, które mają inną perspektywę dotyczącą życia niż tą, którą znasz. Pozwolą Ci spojrzeć w inny sposób i uświadomić, że wiele problemów, z którymi się mierzysz, są sztuczne i nie mają żadnego znaczenia. Działaj poza przyjętymi schematami, szczególnie tym najbardziej popularnym, to on stwarza najwięcej nieistotnych problemów, czyli szkoła, praca, emerytura. Jest to najczęściej powielany schemat i najmniej zadowalający osobę, która go stosuje. Wobec siebie miej jak największe oczekiwania. Oczekuj jak najwięcej i działaj w kierunku oczekiwań, aby zdobyć to, czego pragniesz. Zrezygnuj jednak z oczekiwań wobec innych. Nie masz wpływu na innych, więc nie oczekuj od nich niczego. Zrezygnowanie z oczekiwań wobec innych sprawi, że staniesz się szczęśliwszą osobą. Dzięki temu odejdzie Ci wiele problemów, które tak naprawdę nie są istotne. Zaczniesz działać w kierunku własnej zmiany, która na pewno pozytywnie wpłynie na Twoje życie. Jak możesz przestać mieć oczekiwania wobec innych? Uświadom sobie, że nie możesz żądać czegoś od innych. Że możesz kontrolować tylko to, co Ty robisz, a nie to, co robią inni. Skup się na sobie samym, a nie na innych. Żyj własnym życiem, nie życiem innych. W tym pomoże Ci określenie własnych celów i podążanie za nimi. Przejmij kontrolę nad emocjami. Albo Ty kontrolujesz emocje, albo one kontrolują Ciebie. Kontrolując je, jesteś w stanie sprawić, że oczekiwania wobec innych wygasną. O kontroli powiem więcej w dalszej części nagrania. Niepowodzenia są nieodłączną częścią życia. Patrząc obiektywnie na każdą osobę, która osiągnęła sukces, więcej razy doznała niepowodzeń niż sukcesów. Jak takim osobom udało się podnieść po porażce i dalej dążyć do sukcesu? Osoby te zaczęły niepowodzenia traktować jako odpowiedź zwrotną, która pozwala im udoskonalić ich działania. Zamiast się załamywać, analizowały porażkę i poprawiały swoje działanie. Dotąd, aż udało mi się osiągnąć upragniony przez nie wynik. Przestały narzekać, zaczęły działać w kierunku własnej zmiany. Jak ty możesz przestać załamywać się niepowodzeniami i zacząć dążyć czy odnosić sukcesy?
Po odniesieniu niepowodzenia analizuj je. Najlepiej wykorzystaj do tego cykl Kolba. Jak wygląda ten cykl? To tak, na początku jest obserwacja. Polega ona na dostrzeżeniu problemu i zebrania wszystkich potrzebnych informacji na jego temat oraz rozwiązania. Kolejnym krokiem jest analiza. Na tym etapie analizujemy zebrane przez nas dane oraz nasz problem. Kolejnym etapem jest planowanie. Tutaj planujemy, w jaki sposób rozwiążemy problem, jakie podejmiemy działania, aby dojść do naszego celu. Odpowiedz sobie na tym etapie na pytania, co musisz zrobić, aby osiągnąć dany cel? Jak musisz to zrobić? Kiedy to musisz zrobić? Jak i kiedy sprawdzę swoje wyniki? I zostaje ostatni etap, działanie. Jak już wiesz, to jest najważniejszy etap, gdyż bez niego nic się nie wydarzy. Choćbyś przeczytał wszystkie książki, posiadał wszystkie umiejętności, jeżeli nie wykorzystasz tej wiedzy, to nic nie osiągniesz. Na tym etapie zaczynasz realizować zamierzony plan. Jak już zaczniesz działać, powtórz od nowa cały cykl, aż do osiągnięcia pożądanego efektu. Kolejne. Uświadom sobie, że niepowodzenia to nie koniec świata i można z nimi żyć. Przestań się nimi przejmować. Zacznij uważać je jako odpowiedź zwrotną Twojego działania, dzięki której sprawisz, że Twoje przyszłe działania będą bardziej skuteczne. Spisuj wszystkie swoje sukcesy na małych karteczkach. Gdy doznasz niepowodzenia, wyciągaj te karteczki i je czytaj. Pozwoli to przykryć Twoje niepowodzenia Twoimi licznymi sukcesami. Nie muszą być one duże. Między innymi może to być wykonanie po prostu dziennej listy zadań. Na koniec największy smaczek, czyli kontrola. Osoby, których życie wydaje się prostsze i pełne sukcesów, skupiają się na tym, co mogą kontrolować. Kontrolują to, co mogą kontrolować. Nie skupiają się na tym, czego nie mogą. To znacząco pozwala przestać przejmować się nieistotnymi rzeczami. Takie podejście sprawia, że odrzucają większość problemów, które nie istnieją. Ty również możesz zastosować takie podejście i zrezygnować z niepotrzebnych problemów. Jak to możesz zrobić? Skup się tylko na tym, co możesz kontrolować w 100%. Czyli to, czy wykonasz swoje zadanie, Twoje nastawienie do problemu, Twoje emocje, Twoje decyzje, wszystko to, co jest wynikiem Twojej decyzji, co wychodzi z Twojego wnętrza. Możesz kontrolować. Nie zawsze od razu. Czasem wymaga to nauki, ale ostatecznie są to czynniki, na które Ty masz wpływ.
Nie skupiaj się na tym, czego nie możesz kontrolować. A nie możesz kontrolować przyszłych zdarzeń, nieprzewidzianych zdarzeń, opinii innych osób. Niektórym po prostu się nie spodobasz i tyle. Nie możesz kontrolować pogody, to czy zepsuje ci się samochód, czyli wszystko to, co przychodzi z zewnątrz i nie masz możliwości wpłynięcia na to bezpośrednio. W omówionych przed chwilą sytuacjach należy być elastycznym, dostosować się do nich i je rozwiązać. Zacząć od rozwiązania ich, a nie narzekania. Tutaj taki mały plusik. Są również sytuacje, które możesz kontrolować w 50%. Do takich sytuacji warto przygotować się z wyprzedzeniem. Co możesz kontrolować w 50%? Relacje z innymi. To, czy będą udane, czy nie, zależy od ciebie i od drugiej osoby, więc masz w nich 50% udziału. Negocjacje są wynikiem działań obydwu stron, więc również masz tutaj 50%. To, czy będziesz miał szczęście. No, możesz mieć w tym udział. Aby mieć w czymś szczęście, musisz podjąć się działania które jest powiązane z tym. Jeżeli nie podejmiesz działania, samo do ciebie nie przyjdzie. W 50% możesz kontrolować wszystkie sytuacje, na które masz częściowy wpływ. To znaczy twoja ingerencja może zmienić przebieg danego wydarzenia albo jego wynik. Już wiesz, jak możesz sprawić, aby twoja codzienność stała się łatwiejsza. Przypomnijmy jeszcze raz, na czym należy się skupić, by tak się stało. Po pierwsze, na upraszczaniu swoich działań. Na nie przejmowaniu się opinią innych, tylko na działaniu w kierunku, w którym podpowiada nam intuicja. Na nietworzeniu problemów, które w rzeczywistości nie istnieją. Na nieposiadaniu oczekiwań wobec innych, tylko wobec siebie. Na traktowaniu porażek jako wyzwań, jako odpowiedzi zwrotnej do podjęcia kolejnych działań. Na tym, co możesz kontrolować. Przedstawiłem działania, jakie możesz podjąć, aby uprościć swoje życie. Od Ciebie teraz zależy, czy wprowadzisz te wskazówki, czy nadal będziesz męczył się ze swoją szarą rzeczywistością. Jeśli uważasz ten film za wartościowy, udostępnij go. Masz jakieś pytanie? Zadaj je w komentarzu. Zapraszam Ciebie również do mojego poprzedniego nagrania, w którym mówiłem, jak odnaleźć swój cel. Życzę Tobie miłego dnia i do zobaczenia następnym razem.